Już, szanowne państwo, bardzo, bardzo przykra sprawa, powiem wam. Major jest już poszukiwany, chyba będzie zamknięty. Nie wiem gdzie, ale jest już poszukiwany. Dowiedziałem się tutaj nawet major wylądował na wytrzeźwiałce.
Na odwykówce nieraz.
Na wytrzeźwiałce inaczej.
Na odwykówce. W Choroszczy.
A, no od wykupca, to ja wiem, on był w szpitalu.
No to o tym ja mówię.
No. I, szanowne państwo, powiem tak. Teraz major jest poszukiwany przez instytucje, przez policję, karetkę pogotowia i przez lekarz, który był z karetki, z MOPR-u. I będą jego tu pod domem czatować u mnie. Bo z MOPR-u, Bartosz z MOPR-u powiedział, że trzeba czatować i trzeba zabrać i zawieźć do szpitala.
Byli dzisiaj?
Bo dziś byli, stali, warowali, jak powiem. <clears throat> Lekarz pytał się, gdzie on jest. A ja odpowiedziałem lekarza, panie doktorze, a gdzie on jest? Weszli tu do domu, zobaczyli na łóżko, na wersalkę, pusta wersalka. Proszę pokazać, że pusta wersalka. I nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie przebywa i tak dalej, i tak dalej. I powiem, gdzie jest i tak dalej, i tak dalej. Ale ty, Tomek, nie żuj palców. Palce nie żuj, jak małe dziecko ściesz. I powiem tak, że jak go znajdą w lesie, to zawiozą do Choroszczy, zamkną na dłuższy czas i koniec. Ja mu bez przerwy mówiłem. On mnie straszył dzisiaj, że przyjedzie MOP do mnie. Że będzie sprawdzać MOP,
To kto dzisiaj był?
MOP, karetka pogotowia i lekarz z karetki pogotowia z Choroszczy był.
Policja była?
No mówię, była i policja, to tu wchodzili, patrzyli, dwóch było policjantów i lekarz był z karetki pogotowia, no sanitariusz to siedział w karetce i ten, jak się nazywa, i kierowca, ale lekarz weszedł tu, zobaczyli, nie ma. Ja mówię, naprawdę nie ma, panie Kononowicz. Wyszli i tak dalej i powiem, zabrali się, pojechali.
Jedni z drugi bawią się w ciciu babka, albo jak w kotka myszkę, albo jak zajączek z wilkiem. Zajączek ucieka, a wilk łapie. Myszka się chowa pod miotełkę, żeby nie zabili myszkę. A zajączek chowa się, żeby wilk nie zjadł. <laughs> No i tak to jest. Będą bawić się, bawić się, bawić się, bawić się. A się nabawią kiedy sobie. A wtedy przestaną bawić się i znowu będzie. Rączki sobie podadzą, nóżki sobie podadzą, pocałują się <laughs> razem i będzie gefechten. A gefechten to po niemiecku okej będzie, a po polsku tak jest. I więcej nie będą bawić się w różne zabawki.
A pan profesor co na to?
A cóż ja mogę na to powiedzieć? No. Zgotował sobie taki los sam. Jak my wszyscy.
Pan profesor nic nie powie.
Nikt tyle złego człowiekowi nie może zrobić, jak człowiek sam sobie.
Tak. Bo jak człowiek chce odzwyczaić się tego świństwa brać, to się odzwyczai się. Jeżeli nie chce brać, to nie. Prawda, panie Tomaszu?
Zgadza się.
To się nie zwyczai. To trzeba mieć swój własny, co? Charakter. I to silny charakter. Silny własny swój charakter. Bo jeżeli nie będziesz miał silny swój charakter, to będzie bardzo, bardzo źle. O, i to na ten temat. Może major usłyszy tą moją przepowiednię. Majorze, wróć do domu, bo i tak, i tak znajdą ciebie. Puszczą, wiadomo, policja co puści po lasach, psy. Przyjadą do domu, wezmą jakieś ubranie. Nawet ja będę zabraniać majorze brać ubrania. To policja weźmie siłą ubranie, bo ma prawo wziąć. Pies wywącha te ubranie. Nawet stare ubranie wezmą. Niepotrzebne. I starczyło dla ich. Dla psa. I puszczą psa po lesie. I pies wywącha to prędko. Każdego człowieka. Bo psy mają bardzo dobre węchy. A wtedy major stamtąd będzie przewieziony. Na dłuższy czas, na dłuższy, bo mogą chodzić nawet w tajnych ubraniach policja. Lekarz też może inny być, bo do siebie lekarz z Bartoszem poszeptali, pogadali.
<coughs> I zabrali się, pojechali. I ja usłyszałem, że Bartosz powiedział do lekarz do Bartosza, Bartosz do Mopru do lekarza, że trzeba osadzić jego w dołku i koniec. O. I będzie osadzony i na dłuższy czas. Na dłuższy czas. Ty, mam teraz bardzo dobrze, że wybrałeś ten dom pomocy społecznej. Możesz kiedy chcesz sobie wyjść, możesz chcesz sobie kiedy porozmawiać i tak dalej, Tomaszu. Powiem, i tak dalej. Ty jesteś człowiek, a to co? Strzelasz? Bez przerwy.
No
Kiedy chcesz, to wychodzisz, kiedy chcesz, to nie.
ale słuchaj, kto, skąd, kto znalazł jego?
Piszą, że Loki znalazł go w lesie.
Loki?
Co takiego?
Taki Loki człowiek znalazł w lesie. A co on w lesie był?
W lesie.
I co, karetkę przywieziony już?
Nie, po prostu go znalazł.
I co tam pisze dalej?
Zobaczymy.
Chodzi mi o to, jak na tą odwykówkę, kto go tam wsadził? Toż tam samemu, sam chyba nie poszedł.
Nie. Tam od Wykówku on sam poszedł.
Sam poszedł?
Sam poszedł. Ale tam nie od Wykówku, tylko hotel. Tam, tak jak u ciebie, wiesz? Po 16.
No gdzie, w Choroszczy?
Tak? Bo to taki oddział.
Hotel?
Bo ja byłem, widziałem ten oddział.
To hotel? Jaki hotel?
To hotel jest, wiesz? Ja mówię tak, hotel. Rozumiesz, o co chodzi?
Nie rozumiem.
<clears throat> Że po 16 można urządzać bal. Tak. Raz tylko jak przyjęli, dostał tabletkę na sen. Do śmiechu warte.